W filmie przedstawionych zostało 13 niepokonanych aktywnych zawodników z największą ilością wygranych. Zestawienie jest aktualne na dzień 12 lutego 2020 roku. Numer 13. Saladin Parnas. Rekord 14-0-1. 22-latek z Francji zadebiutował w MMA w 2015 roku. Zawodnik kategorii piórkowej w 2017 roku związał się z organizacją KSW, której jest aktualnym tymczasowym mistrzem. W największej polskiej federacji wygrał 5 pojedynków, m.in. z Marcinem Wrzoskiem czy Iwanem Buchingerem. Francuz ma na koncie jeden remis z Chińczykiem Tengiem, z którym w rewanżu kilka miesięcy później wygrał. Numer 12. Rustam Kerimow. Rekord 14-0. Rosjanin ma 28 lat i w zawodowym MMA walczy od 2012 roku. Toczy boje w kategorii koguciej. Od 2016 roku występuje w organizacji ACA, której jest aktualnym mistrzem. Jak dotąd wygrał w tej federacji 6 pojedynków, m.in. z Takeją, Mizugakim czy Olegiem Borisowem. Numer 11. Jason Soares. Rekord 14-0. Zawodnik kategorii piórkowej pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i ma 30 lat. Karierę rozpoczął w 2012 roku. Ma za sobą nieudany występ w 22. sezonie The Ultimate Fightera. Aktualnie walczy w organizacji Titan FC, której jest mistrzem. Stoczył tu jak dotąd 4 pojedynki. Numer 10. Szamil Musajew. Rekord 14-0. Rosjanin ma 26 lat i walczy w kategorii lekkiej. W MMA zadebiutował w 2013 roku. Toczył boje w takich organizacjach jak M1 czy Fight Night Global, a aktualnie jest zawodnikiem KSW, gdzie wygrał dwie walki przez nokaut z Hubertem Szymajdą i Grzegorzem Szulakowskim. Numer 9. Szamil Gamzatow. Rekord 14-0. Zawodnik kategorii półciężkiej z Rosji ma 29 lat i walczy w MMA od 2012 roku. Występował w swojej karierze w takich organizacjach jak ACA, ówcześnie ACB czy PFL. Aktualnie toczy pojedynek dla UFC, gdzie jak dotąd wygrał jedną walkę. W kolejnym starciu zmierzy się z Ovincem Saint-Preux. Numer 8. Everett Cummings. Rekord 15-0. 33-latek z Ameryki jest zawodnikiem wagi ciężkiej. Po raz pierwszy do oktagonu wszedł w 2012 roku. Ma za sobą dwa pojedynki w organizacji Bellator. Nigdy nie walczył z nikim znaczącym. Jego ostatnie starcie z Seanem Johnsonem zakończyło się wynikiem no contest z powodu nielegalnych ciosów łokciami.
Numer 7. Mateusz Gamrot. Rekord 15-0. Polak walczy w MMA od 2012 roku. Ma 29 lat i jest zawodnikiem dywizji lekkiej. Większość swoich pojedynków stoczył w KSW i jest byłym mistrzem tej organizacji w kategorii lekkiej i piórkowej. Pokonał m.in. Mansura Barnaoui, Normana Parka czy Klebera Kojkę Erbsta. Jeden pojedynek Mateusza, drugie starcie z Normanem Parkiem skończyło się wynikiem no contest na skutek nieintencjonalnego wsadzenia palca do oka. Numer 6. AJ McKee. Rekord 16-0. Amerykanin walczący w kategorii piórkowej ma 24 lata. Zadebiutował w MMA w 2015 roku i wszystkie swoje 16 pojedynków stoczył w organizacji Bellator. Pokonał m.in. Pata Currana czy Dereka Camposa. Numer 5. Valentin Beniszew. Rekord 17-0. 27-latek pochodzi z Bułgarii i walczy w dywizji do 70 kg. Pierwszy pojedynek stoczył w 2012 roku. Wszystkie jego dotychczasowe występy miały miejsce w jego rodzimym kraju i nigdy jeszcze nie mierzył się z nikim znaczącym. Numer 4. Israel Adesanya. Rekord 18-0. Pochodzący z Nigerii 30-latek jest aktualnym mistrzem kategorii średniej UFC. W pojedynku z Gastelumem w 2019 roku zdobył tymczasowy tytuł, a prawowity niecałe pół roku później w walce z Robertem Whittakerem. Nigeryjczyk w sumie stoczył 7 walk w największej organizacji na świecie i pokonał poza wspomnianymi wcześniej dwoma zawodnikami Andersona Silva czy Dereka Brunsona. Adesanya w MMA walczy od 2012 roku. Numer 3. Hussein Askabow. Rekord 20-0. 24-letni zawodnik wagi koguciej pochodzi z Luksemburga. Karierę zawodniczą rozpoczął w 2012 roku. Aktualnie walczy dla organizacji WWFC. Nie ma na swoim rozkładzie żadnych znaczących nazwisk. Numer 2. Jarosław Amosow. Rekord 22-0. Ukrainiec ma 26 lat i walczy aktualnie w organizacji Bellator w kategorii półśredniej. Stoczył w tej federacji do tej pory 3 walki. Starty w MMA rozpoczął w 2012 roku i pokonał m.in. Roberto Soldicia czy Erika Silvę. Numer 1. Khabib Nurmagomedow. Rekord 28-0. 31-letni Rosjanin jest aktualnym mistrzem kategorii lekkiej UFC i jednym z najlepszych zawodników bez podziału na kategorie wagowe. W największej organizacji na świecie stoczył jak dotąd 12 pojedynków i pokonał m.in. Rafaela dos Anjosa, Conora McGregora czy Dustina Poiriera. W MMA walczy od 2008 roku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.